Siema wszystkim, z tej strony Kamson. A oto dzisiaj serwuję wam kolejny odcinek zmagań z Wiedźminem jedynką. Cóż, ostatnio mieliśmy problem z tą uroczą starszą panią, która nie chce nas wpuścić do Shani.
Nie pamiętam, żebym cię zapraszała, ale skoro już jesteś, to wejdź.
Znowu to samo.
Tym bardziej, że na razie nie ma innych gości.
Ale ja do Shani.
Wynoś mi się!
Ale...
B, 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 B. Dobra, nie będę cię słuchał, stara babo. Tylko sobie od razu wejdę.
Stary, siwy.
Bla, bla, bla.
Stara, siwa, a upierdliwa. Nie wstyd to tak?
O, jaki wygadany! Idź, idź!
<laughs>
Ale jak się skalpelem albo szpikulcem do lodu zadźga, to się nie dziw.
No dobra, nie ma problemu. No dobra, Shani.
Geralt, trafiłeś do mnie w końcu.
Ano, trafiłem.
Ale jak udało ci się ominąć tę starą jędzę?
Mówisz o tej miłej, starszej pani z parteru?
Nie zgrywaj się, ta stara żyć mi nie daje.
Starzy ludzie już tacy są.
To prawda, przynajmniej czynsz malutki. A lekarzom jak zwykle płacą w Temerii tyle, że większość już wybyła za granicę.
Ty zostałaś.
Ktoś musiał.
Tak czy inaczej,
Tak?
Shani, Shani, w czym mogę ci pomóc?
może ci w czymś pomóc.
W zasadzie poprosiłabym cię o przysługę.
Zamieniam się w słuch.
Jaskier. Pamiętasz Jaskra, prawda? Otóż od dłuższego czasu namawiamy się na nasiadówkę.
Na siadówkę?
Tak, powspominalibyśmy dawne czasy przy kilku głębszych. Mam tylko jeden problem.
Brak kilku głębszych.
Dokładnie. A że dawno się nie widzieliśmy, nie chcę go gościć byle czym.
Czego potrzebujesz?
Dla Jaskra wiśniówkę, dla mnie różowe wino, no i coś dla ciebie.
Zobaczę, co da się zrobić.
Oczywiście już sobie załatwiłem to wcześniej, żeby nie tracić czasu na odcinek.
Tak?
W związku z czym już kupiłem alkohole wcześniej w karczmie.
Przyniosłem alkohole.
Doskonale! Przyprowadź koniecznie jeszcze kogoś.
Do zobaczenia na imprezie.
Okej. Przypuszczam, że raczej tutaj odpowiedni będzie Zoltan Chivay, nasz brodaty kolega. Tylko gdzie on może być?
Raczej nie u Kowala, chociaż kiedyś pamiętam, coś mi się tak obija o pamięć, że być może nie. Oczywiście mi się coś przyśniło. Ale kurczę, gdzie on może być? Na to będę tracił czas. Nie będę go szukał, bo ostatnio go też szukałem i nic z tego nie wyszło. Po prostu na noc gdzieś znika.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Także ja tutaj pomedytuję do rana. Shani się nie obrazi oczywiście, że przełożymy imprezę na następny dzień, bo muszę z tym Zoltanem w końcu pogadać. Jesteś. Zoltan? Chodź tu.
Wal śmiało.
Wpadłbyś dzisiaj do Shani? Napijemy się.
Czemu nie? U niej na stacji?
Tak. Do zobaczenia na miejscu.
Przynieś jakiś alkohol, najlepiej gorzałkę.
No, tym się już zająłem. Właśnie, jakieś nowa opcja zapytania się pojawiła.
Kto według ciebie jest najbogatszą osobą w Wyzimie Klasztornej? Jesteś dobrze zorientowany.
Kiedyś powiedziałbym Vivaldi, ale w chwili obecnej chyba Declan Leuvarden. Można powiedzieć, że ten kupiec sra złotem.
Cóż za obrazowe porównanie. Dzięki za informację.
Wal śmiało.
Bywaj.
Okej. No więc możemy wyjść. I tak. Kurczę, szkoda, że nie pomedytowałem. No i nic, mówi się trudno. Pomedytujemy u Kalksteina. On tam tutaj udostępnił jakiś dywan. Także myślę, że ten dywan powinien być w porządku.
A może jednak Rubedo będzie lepsze?
Okej. I możemy już iść na imprezę do Shani. Ups. Jakiś bug chwilowy. Ale nic się nie stało.
To nie na moje nerwy. Moje Słabe serce!
Co się stało?
Taka rozpusta pod moim dachem. Gacha sobie przyjmuje muzykanta jakiegoś.
Muzykanta? To słynny mistrz Jaskier.
Już ja wiem, z czego on jest słynny. Nie mam zamiaru za 9 miesięcy słuchać, jak się bachor drze po moim trupie.
To może pójdę tam i będę robił za przyzwoitkę.
No, wreszcie mówisz z sensem.
Geralt będzie robił za przyzwoitkę. Nowe zadanie. Ja raczej myślę, że tutaj jedyne co nam pozostanie, to dobrze się bawić.
Geralt? Orzesz w mordę kopany. Przez chwilę myślałem, że zobaczyłem ducha.
Właściwie to ja...
Czyżbym tracił głowę? Co to za żarty? Shani!
To nie żarty.
Ale jak? Przecież sam widziałem.
Co widziałeś, Jaskier?
Widziałem, jak kazała przenieść cię na łódź i był tam jednorożec, i Milva, i Cahir, i Angoulême, i był Jarpen, i Zoltan. Wszyscy widzieli.
Straciłem pamięć. Chcę wiedzieć, czemu wszyscy się dziwią, widząc mnie żywego. Opowiedz, co wiesz, spokojnie i po kolei.
To było 5 lat temu w Rivii. Siedzieliśmy w karczmie, zajadając ślimaki i popijając gorzałkę ze starymi kumplami, kiedy zaczął się pogrom. Opętany żądzą krwi motłoch zaatakował dzielnicę nieludzi. Chciałeś ich powstrzymać, przestraszyć. Ruszyłeś na ulicę. Tam...
Co było dalej?
Ktoś dźgnął cię widłami w brzuch. To była śmiertelna rana. Dotarliśmy do ciebie zbyt późno.
Mam wrażenie, że nie mówisz wszystkiego.
Byliśmy tam wszyscy.
Wszyscy? To znaczy kto?
Ty naprawdę nic nie pamiętasz. Wszyscy twoi bliscy i przyjaciele.
Brzmi trochę jak z ballady.
To sama najprawdziwsza prawda. Geralt, ja wciąż nie mogę uwierzyć. Wybacz.
Słuchaj, Jaskier. Nie potrafię ci nic udowodnić, bo to po prostu niemożliwe. Ja nie pamiętam, ty nie wiesz. Obawiam się, że pewne rzeczy pozostaną niewyjaśnione. Usiądźmy przy stole jak starzy kumple. Napijemy się, pogadamy. Czas pokaże, kim jestem.
Masz rację. Zbyt wiele razem przeszliśmy, żebym mógł się pomylić.
Zgadza się. No, w takim razie...
Zaprosiłeś kogoś jeszcze?
Zoltana Chiwaja. Znasz go?
Nie, ale chętnie poznam.
Doskonale. Zawsze świetnie się dogadywaliśmy z Zoltanem.
Ktoś chyba idzie. Albo mi się wydaje. Nie, jeszcze nie.
Tak sobie myślałem i mam do ciebie pytanie.
Nie krępuj się, Jaskier, to do ciebie nie pasuje.
Załóżmy, że dostajesz zlecenie na wampira. Co robisz?
Podobno wiele razem przeszliśmy, więc chyba wiesz.
Ha, a co powiesz na możliwość dogadania się z takim wampirem?
Wierz mi, że gdyby się dało powiedzieć na przykład Bruksie, żeby poszła polować na króliki, to dawno poszedłbym z torbami.
A co z wampirami wyższymi?
No zgadza się.
Tych jest naprawdę niewiele. Powiem szczerze, że nie wiem.
Ha, więc zaraz ci pokażę, czym dla wampirów wyższych jest krew.
Jaskier.
Zdrowie.
Zdrowie.
No to zdrówko.
Mocna zaraza, ale dobra.
Miałeś mnie oświecić.
Już to zrobiłem. Posłuchaj kogoś, kto nie stracił pamięci, a trochę już chodzi po tym świecie.
O, ktoś idzie.
Zoltan Chivay, do usług panienki. Ha, kopelat, Jaskier, stary druhu. Witaj, Geralt.
Witaj.
Hej!
Odczuwam naglącą potrzebę spożycia pyszniutkiej gorzałczyny.
Da się zrobić.
Cały Zoltan.
Polej, Geralt.
No i cały, cały Zoltan.
O co chodzi?
Opowiedz o bitwie pod Brenną.
Tak naprawdę niewiele widziałam. Było nas czworo, a rannych tysiące. Praktycznie nie wychodziłam z namiotu.
Podziwiam cię, Shani.
Szczerze mówiąc, niewiele pamiętam. To był jeden z najstraszniejszych dni w moim życiu.
Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko Zoltanowi.
Skądże, to równy chłop.
Cieszę się.
No. Zgadzam się, że to równy chłop.
Słuchaj, Geralt. Wampiry wyższe, w przeciwieństwie do niższych, nie muszą pić krwi. Ani ludzkiej, ani żadnej innej. Krew, mój drogi łowco potworów, jest dla nich jak gorzałka.
Skąd te rewelacje, Jaskier?
Na włochate jaja lwiogłowego pająka, rozumiem.
To chyba tylko ja nic nie rozumiem.
Ja też nic nie rozumiem. Jaskier, kończ przedstawienie i powiedz wreszcie, o co chodzi.
Miałeś kumpla wampira, Geralt. Prawdziwego przyjaciela.
Aha.
A kumpla smoka nie miałem?
Chybiona kpina, bo też miałeś. A wampir nazywał się Regis. Zresztą Zoltan może to potwierdzić.
Pamiętam. Nie wiem, czy był wampirem i co pił, ale na pewno był kumplem i wyciągał rozżarzone do czerwoności podkowy z paleniska gołymi rękami. Nawet malutkiego oparzenia nie było.
Co się stało z tym Regisem?
Emiel Regis Rochelek Tercif Godfroy poległ, walcząc u twojego boku, Geralt. Wypijmy zdrowie Regisa i innych poległych.
Wypijmy.
Za Kaleba Stratona!
Zaraz jego.
To może teraz troszeczkę z Zoltanem pogawędzimy.
Geralt, nie jesteś czasem głodny?
No nie powiem, chętnie bym coś zjadł.
Mamy chleb, ale my nie konie. Samego chleba jeść nie będziemy.
Zoltan dobrze gada. Trzeba zejść po jakąś omastę.
Ta mumia z dołu na pewno ma pełną spiżarkę.
Mumia.
Chyba żartujesz.
Mumia, jak słusznie zauważył Zoltan, na pewno ma smalec. Może też ogóreczki.
Shani.
Tylko nie daj się złapać, Geralt. Jutro oddam jej pieniądze za smalec i ogórki.
Mowy nie ma.
Sam bym poszedł, ale jak wiadomo, krasnoludy niezbyt dobrze się skradają. Panience Shani nie wypada tego robić, a Jaskier na pewno wpakuje nas w kłopoty.
Tu ładnie to powiedziałeś, Zoltan, ale... No dobrze.
No dobrze, zaraz wracam.
Mogę się założyć, że mnie na tym przyłapie. Szkoda, że nie mam żonijnych łez, bo bym tutaj zażył i nie byłoby problemu. O ile się nie mylę, to w kredensie są. Błagam, żeby ta stara mumia tutaj gdzieś nie przechodziła. Ładuj się, ładuj, ładuj. Jest. Błagam tylko teraz, żeby wrócić. Nie widzę jej tu nigdzie. Ale to też może dobrze nie świadczyć. Może to być podpucha. Oby nie. Prawdę powiedziawszy, to teraz czuję większe emocje niż wtedy w krypcie, kiedy znalazłem ciało Raymonda. A wszystko dlatego, że bardzo chcę, żeby te odcinki, wiecie.
I jak, udało się?
Oto smalec i ogórki.
Zaraz wam dokończę.
Ze skwarkami. Może byś jeszcze skoczył po cukier.
Zoltan.
No dobra, wystarczy sam smalec. Zdrowie nieustraszonego Wiedźmina.
No chociaż tyle, że ktoś tego mnie tutaj pochwalił. Dobra, ale tak czy inaczej chodziło mi o to, że chcę, żeby, wiecie, wszystko
Chyba znam piosenkę, która spodoba się Zoltanowi.
było jak najbardziej,
Chętnie posłuchamy.
Dawaj, Jaskier!
żebym po prostu nie tracił tutaj za dużo czasu, bo zauważyłem, że bardzo dużo odcinków musi mi zająć, aby przejść na przykład jeden akt, więc jest tego troszeczkę za dużo.
Patrzajta, tam pod borem wilczysko tańcuje. Zęby szczerzy, chwostem macha, raźno podskakuje.
Czemuż to tak wesoła ta leśna bestyja?
Więc trzeba troszeczkę się sprężać.
Widno jeszcze nie żonata, kiedy tak wywija. Au, au, au. Patrzaj ta tam na łęgu, wilczek łapy wlecze. Łeb spuszczony, chwost skulony, z oka łezka ciecze. Czemuż to ta bestyja taka zasmucona? Widno wczoraj ożeniona albo zaręczona. Au, au, au.
Tylko Zoltan bije brawa. No fajnie.
No, Zoltan, jak tam twoja żoneczka?
Żal gadać, Jaskier. Stare czasy. One nigdy już nie wrócą.
Stare, dobre czasy.
Patrz, Shani przysnęła. Napijmy się i czas już na nas.
Napijmy się!
Okej. No to kiedyś tam jeszcze zajrzymy do Shani. Albo w sumie mógłbym tutaj pomedytować u niej. Bo jestem tak pijany, że szkoda gadać.
Tak?
O, 3 brązowe talenty. Na cóż je przeznaczymy? Może na znak art. Albo nie, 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 nie. Przydałoby się na styl... Tylko który? Styl silny, bo w sumie... No nie, w sumie to nie. To nic, będziemy teraz inwestować w miecz stalowy, ponieważ przyda nam się to w trzecim akcie. W trzecim akcie będziemy mieli już pojedynki z salamandrą, w związku z czym jest to przydatne. No dobrze. Teraz pozostaje nam jedynie wyjść. I cóż, co nam zostało teraz do zrobienia? Jeszcze wrócimy do Wyzimy, w związku z czym chyba już możemy iść na bagna. Tylko pytanie brzmi...
Będzie tak padało, to
Nie to, nie to, nie to. Tajemnicza wieża. Mam już 6 sefik, zostały jeszcze 4.
Jest problem. Ale no nic. Udajemy się w takim razie na bagna i porozmawiamy z Vaską, ponieważ chyba z nią jeszcze nie rozmawiałem odnośnie tego, jak się dostać do wieży.
Faktycznie trudno o dobre jedzenie.
A taka rozmowa musi się odbyć, żeby fabuła mogła się potoczyć dalej po prostu. No, jesteśmy już na grobli. Tutaj będzie padał deszczyk sobie. Dobrze, że może jakichś sztormów nie będzie. Oby nie było sztormów, ponieważ będę teraz płynął sobie łódeczką tutaj z przewoźnikiem. Gdzie jesteś, przewoźniku? Proszę cię. O, jesteś. No, przewoźnik zawsze na stanowisku się tutaj prezentuje. Nigdy, nigdy nie idzie odpoczywać. Czeka na klientów. To jest obsługa.
Usługi przewoźnicze w najlepszych cenach.
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to pieniądz. Zdecydowałeś się już?
Byłem zdecydowany już 5 minut temu, no ale skoro pytasz.
Jesteś gotowy?
Tak, płyńmy na bagna.
Ominę tę animację, ponieważ tutaj nie ma nic ciekawego. No i tak jak mówiłem, trzeba będzie się troszeczkę już sprężać, bo już przy 15 odcinku niektórzy, zauważyłem, kończą drugi akt. A ja dopiero tak jestem w połowie. Oj, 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 dobra, Geralt, Geralt, już idź, idź. Proszę cię, nie przyglądaj się, bo nie ma na co.
Czyżby nowy klient? Zapraszam na moją łódź.
Teraz pozostaje nam jedynie pójść do Vaski. Może gdzieś tu się będzie kręciła.
To mi się podoba. Wspaniała ulewa. To mi się podoba.
O, jest, modlą się ceglarze.
Wodni panowie są blisko.
Był tu wcześniej inny wiedźmin, Berengar?
O, był. O różne rzeczy pytał, o te nuty, alchemię i koło wieży maga się kręcił. Pewnie go ten alchemik Kalkstein tu wysłał. Potem znaleźliśmy jego sprzęty w dole z gliną, całe zakrwawione. Nic więcej nie wiemy.
Dziękuję, Vaska.
Białowłosy.
Tam były ślady walki i to nie z potworami. To ludzie go dopadli. Źli ludzie z suchych krain, ogniste jaszczurki. Nie daj się dopaść, bo będę cię potrzebować żywego.
Będziesz mnie potrzebować.
Może porozmawiamy? Alchemik z Wyzimy, Kalkstein. Twierdzi, że wiesz coś o magu, zwierzy i strażniku.
Dawno, dawno temu na bagnach mieszkał potężny czarownik. Szukał odosobnienia, a za jedynego towarzysza miał ucznia. Tak było do czasu, kiedy w jego życiu pojawiła się kobieta.
Zaczyna się jak bajka.
Ale kończy się inaczej, bo to zła kobieta była. Mag na własne nieszczęście zakochał się, spełniał każde jej życzenie, ale ona wykorzystywała potęgę czarodzieja.
Kim była?
To nieważne.
Słucham. Mów dalej.
Ślepa miłość doprowadziła czarownika do upadku. Wywołał siły, nad którymi nie potrafił zapanować. Zginął, a wieża zamieniła się w ruinę.
Świetna historia, ale chciałem posłuchać o strażniku.
Kochanka maga była obdarzona mocą. Potrafiła wieszczyć i czarownik wykonał dla niej talię niezwykłych kart tarota. Kierując się wskazówkami kobiety, na każdej karcie zilustrował wydarzenie z przyszłości.
No i?
Siedziby maga strzegły golemy, pracujące bez zmęczenia kolosy z gliny. Niektóre oszczędzone przez czas można zobaczyć na cmentarzysku, gdzie pozbawione ożywiającej siły i spłukiwane przez deszcze trwają w bezruchu.
Jeden z nich jest strażnikiem?
Tak, najpotężniejszy z golemów był odźwiernym i strażnikiem czarodzieja. Jedna z kart tarota, wieża, pokazuje sposób, w jaki zostanie obudzony. Wtedy wieża otworzy się na nowo. Mam tę kartę, weź ją, mnie jest już potrzebna. Mogłoby jeszcze popadać.
Dziękuję.
Wodni panowie są blisko.
Dobrze, cieszę się.
Pogadajmy o zleceniach.
Musisz nam pomóc. Zaginęło jedno z dzieci. Chłopak plątał się wszystkim pod nogami. Za tobą też łaził, ale zawsze wracał.
Może pożarły go wodne stwory?
Nie bluźnij! Na pewno porwali go druidzi. Oni zamieniają dzieci w driady.
No dobrze.
No dobrze, rozejrzę się za malcem.
Kto podniesie rękę na wodnych panów, może być pewien.
No to ten mały, który tam w dołach z gliną za mną łaził i pewnie gdzieś się tutaj zawieruszył. Chyba raczej go nic nie zeżarło. Gdzie też ja idę? Co ja robię? Idę w sam środek niebezpieczeństwa. A mam takie spokojne zadanie. Po prostu wrócić teraz sobie do Wyzimy, pogadać z Kalksteinem, wykonać pewną rzecz, ale o tym już w kolejnym odcinku będzie. Także na razie musimy się udać na drugą stronę.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
Albo w sumie jak już będziemy się tam udawać, to zabiję już te utopce. Prosił mnie o to Declan Leuvarden. No i ja tutaj nie odmówię 400 orenów pod żadnym pozorem.
Oszczędź mnie!
Szybko się tutaj uwinęły do mnie. Szybkim stylem niestety. Nie dało się tego zrobić szybciej, ale no cóż. Jest jeszcze ktoś? Jest, są tutaj utopce jeszcze.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
Czemu chowasz, Geralt, miecz? Proszę cię, wyciągaj go. Jeszcze tu gdzieś muszą być. O, mówiłem? Są. No, i po robocie. I tak oto już prawie zarobiliśmy 400 orenów. Pozostaje nam jedynie porozmawiać teraz z kupcem, odebrać nagrodę i tyle. I zadanie wykonane. Zawsze troszeczkę orenów się przyda.
Łaskawy panie, może potrzebujesz łodzi?
No. Tak, potrzebuję łodzi.
Co?
Przewieź mnie na drugi brzeg.
Czas to... Jesteś...
Tak.
Jak najszybciej. Nie ma co mi trężyć, bo tutaj już minęło 27 minut. A ja chcę się sprężyć w 30. Więc chyba raczej tylko pogadamy sobie z Leuvardenem.
Tak?
Przystań jest już bezpieczna.
Tego się spodziewałem, wynajmując zawodowca. Oto twoja zapłata.
Dzięki. Życzę udanych interesów. Bywaj.
Tak?
No dobra, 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 Geralt.
Bywaj.
Biegiem, biegiem. Może jeszcze zdążymy chociaż wejść do domu Kalksteina. Bo wolałbym tutaj nie zakończyć odcinka. Przy takiej pogodzie. Geralt, biegnij, biegnij, proszę cię.
W czasie deszczu robi się smutno.
Zoltan już wytrzeźwiał po wczorajszym. No i cóż, w tym miejscu zakończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki, że śledziliście go. I cóż, zapraszam was do obejrzenia kolejnych. Także siema.